Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy sobie w grę Only, e, nie, Just Shapes and Beats. Właśnie ostatnio pomyliłem tę nazwę, to jest Just Shapes and Beats. E, I tutaj to jest drugi odcinek już. No. Generalnie chodzi o to, że mm, to jest taka nawet prosta gra, tylko trzeba umieć to grać po prostu. E, dobra. Ja sobie tu na polski zmienię. Dziękuję. Jakoś tak. Bo to dosyć głośno jest. Hmm. Dobra, opowieść kontynuujemy. Tutaj ostatnio byliśmy tu i to Milky Ways. No dobra. E, jeśli chcecie więcej takich odcinków ze mną e, i z tą e, grą, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. O Jezu. To może być ciężkie, coś czuję. Coś czuję. O nie, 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 nie. Dash, dobra. Dobra, jak mi idzie, dobrze. Na razie. Dasze to mi ratują życie. Co to jest? Nie, nie, nie. Nie, nie, proszę nie, <laughs> dobra. O, dobra. O. Ciężko jest. Dobra, dobra. O! Jezu. Nie! Kurde.
Może uda się nawet za pierwszym razem. Ale nie liczę na to. Ja się trochę szkoliłem w tą gierkę. Na drugim koncie grałem. O Jezu. I trochę... Jest. Trochę bardziej wiem, o co tu chodzi. Trójkącik. I mamy. Long live the new fresh. Dobra. Przechodzimy. O nie, ja go znam chyba. Tak, to jest chyba ten boss. Ja go jeszcze nie <laughs> przechodziłem. Ale troszeczkę na YouTubie sobie oglądałem i ten boss, właśnie mi się natknąłem na tego bossa i on yy, może być na moje możliwości ciężkie. Może być na moje możliwości ciężki. O, o nie! O nie, i tu coś wybuchnie zaraz. Nie. Dobra, zmieniło się. <gasps> Jezu! Nie! Co? Jak ja mam tego unikać? Dobra, ale o! Dobra. Co to jest? Co z drugą ręką, panie? Long live coś tam, coś tam. Nie pamiętam już twojej nazwy. O nie, skłaziła mu się mordka chyba, dlatego, że go tak nazwałem. No, dobra. Dash tu jest podstawą. Bez dasha tej gry by nie było. Co to? Dobra. Nie no. No nie, nie ma checkpointa na bossie. Nie. Jeszcze jestem jakimś takim... Nie! A nie, na bossie mamy więcej żyć trochę. O nie, co tu będzie? Ja nie, w ogóle nie byłem na to przygotowany. Co? No skąd ja miałem to wiedzieć? Nie, to bez sensu. W tym odcinku chyba bossem się tylko zajmiemy.
O Jezu. No to już wiem, co pani mi pokażesz. O Jezu, dobra, kółko. Dobra. Tutaj gramy spokojnie, tylko... No nie! Jak w takim tempie będę tracił życie, to masakra. No co jest? O, i tu wiem. Co pan mi tutaj pokaże, panie bossie? Pierwszy. O, <laughs> widzieliście to? To był jakiś taki fart. No, no co? No nie. Nie. To jest koniec. Przecież ja nie dam rady tego przejść, widzowie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy z powrotem. To jest to samo podejście. Kilkanaście sekund po prostu przewinąłem, bo po prostu wiem, że oszczędzę wam mm, nudy trochę, że tak powiem. Ale to jest to samo podejście, co przed cięciem. Tutaj e, za głupio straciłem trzy życia. Dobra, i tutaj... Dobra. O, dobra, <laughs> uniknąłem. Nie. Ale co z tego? Jak? Nie. Ja to pierwszy raz widzę, co? No co? Dobra, widzowie, nie wiem, to, widzowie, nie wiem, które to jest przejście tej... Próba przejścia tego, bo to masakra jest. No, czemu? Dobra.
Ale nie straciłem jednego życia nawet. Żadnego. No, tak, super. Typowy oktan. Wspomnij o czymś, to to się dzieje. Dobra. Serio. Dawać, dawać. No jak tak źle, tak, tak źle też. Mm, dwa H P albo... Jezu. No co? Aha. Dobra, kolejne podejście. Tutaj w ogóle myliłem się w pewnej kwestii, że nie da się wracać do... E, jednak da się wrócić po prostu na mapę i w ogóle. Nie trzeba tego przechodzić, więc... E, no ale gry są od tego, żeby przechodzić. No nie! Wiecie, ile to jedno życie było warte? Naprawdę dużo. No nie! No nie! To, to już wolę... Ja się wolę już zabić, żeby... Po prostu... Ja nie chcę tak. No, za kolejnym razem może mi się uda. Dobra, od ostatniego podejścia minęło chyba kilka prób i ja dalej tego przejść nie umiem. Serio? To już nie... Nie, jak... Ja nie wierzę w to po prostu.
A, czyli ta, też wolę no rozgnieć mnie, bo to nie ma sensu. E, dobra, poziom jest za trudny dla mnie i jak jest tryb łatwy, to ja nie wiem na hardkorze co jakie męczarnie muszę przeżywać, żeby to przejść. Dobra, my po prostu sobie dziś innego coś zrobimy niż ten boss. Boss, bossiak. Co to? Aha, dobra. Aha, czyli tak naprawdę tylko opowieść mam do grania. Dobra, rozumiem. Dobra, wiecie co, ja powiedzmy jeszcze tu jedną próbę zrobię. Jak nie, to w następnym odcinku spróbujemy coś zdziałać. Dobra, powiedzmy, że to jest ostatnia, ostatnia próba. Nie, dzisiaj tego nie przejdziemy. Po prostu nie. Dobra, widzowie. No kolejny raz, co? Akurat jak się zaczął, to mnie walnął. Dobra. No co? Jak? Wytłumaczy mi ktoś, jak ta ręka sięga pięćset metrów. Ja tymi daszami się w ogóle tylko poruszam. Może to jest sposób. Pół, połowę H P straciłem.
No, co jest? Jedno H P mi zostało tym sposobem. No nie, no to się nie liczy, no Boże. Dobra, y... no jak widzicie, ja tutaj gra... Kurde. Co jest z tym? Ja prawie co, co, co chwilę mogę zrobić defa. Ale nie, no to jest już oficjalnie ostatnia próba już, naprawdę. Ja więcej nie zamierzam się męczyć z tym. No chyba że w innym odcinku. Dobra. O! Jak ja tu nie dorwałem. Przepraszam, że tak mało się odzywam, ale chcę, żebyście też posłuchali sobie poziomu trochę. Muzyki poziomu. Dobra, <laughs> przeszłem. Teraz to działo i teraz... Dobra. Co to? O! Dobra. Jest. Dobra. <gasps> Po nim! Dobra. Ja nic nie wchodzę, bo nie chcę. Tutaj, dobra. Udało się? Udało! Wygraliśmy. Dobra. O, osiągnięcie odblokowałem nawet.
Oh, wreszcie się udało. Więc gramy dalej. Dobra. Co się stało? A, dobra. W ten sposób. A co to jest? A, a. I to jest chyba tryb fabuła? Czy o co chodzi? O, to jesteśmy my znowu. Dobra, i o, no możemy dalej grać. I o co tu chodzi? Idziemy, idziemy. Co to jest? Projekt Lacz. Lach. Chyba. O. Nas wziął. O. Co my tutaj mamy robić? Bo tak to nie za bardzo wiem. Muzyka Damina... Dam, Danimal Canon, okej. Dobra, i co dalej? Dalej sobie przechodzimy po prostu e, tu. No i co, tak będzie w nieskończoność? Czy chyba it's over? Co to jest? <gasps> Co to jest? O nie! Ja tu mam coś robić? Chyba nie, ale teraz. O, o Jezu! To jest Stepanie, co się dzieje?
<laughs> Jezu, jak on bije tych. Dobra, ten nas uratował nasz ziomek. Co on z tym drzewem chce zrobić? A, zniszczył je. Mhm. I co to jest? Mhm. O Jezu, no jak mi coś walnęło już? No nie, ja to przegram. Dobra. Jezu! A, czyli od dołu nas biją kolce. Jak nie idziemy w górę, to nas... A. Super, uwielbiam tak. Mm, to nie, to sobie my zostawimy to na następny odcinek. Ale co nam tutaj gra dała? A, dobra, to... A, to nie, to nie, to nie, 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 nie. To już wiem, ja nie chcę. Yy, dobra. Ja... Ja bym jeszcze chciał zobaczyć... Tutaj nic się nie odblokowuje. Nie. A, dobra.
Dobra, ja bym sobie pozwolił skończyć. Ja bym wam wszystkim dziękował za oglądanie. Jeśli chcecie więcej takich odcinków z tej gry, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. E, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i walnąć ten dzwoneczek, bo wtedy jesteście na bieżąco z moim kanałem. Ja was żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć i czołem. Do następnego odcinka.
PlayStation.